O, cześć. Przepraszam, mój operator trochę się pospieszył z rozpoczęciem nagrania. Jeżdżąc po Dolnym Śląsku zauważyłem, że są tam widoczne przypadki, że tak powiem, rewitalizacji lokalnych linii kolejowych, które wszystko wygląda na to wrócą z powrotem do życia, co bardzo cieszy. A chciałem Wam pokazać przykłady, dwa przykłady takiej rewitalizacji. Jedna to jest stacja Świdnica Kraszowice, gdzie moją uwagę przykuł niesamowity kontrast między starym, rozwalającym się budynkiem stacyjnym, a super nowoczesnym rozjazdem kolejowym. Zobaczcie, jak to wyglądało. Ten rozjazd kolejowy to miejsce, gdzie linia ze Świdnicy odgałęzia się w dwóch kierunkach. Pierwszy kierunek to jest Dzierżoniów, a drugi kierunek w prawo, patrząc od Świdnicy, to jest kierunek Jedlina-Zdrój. I ten drugi kierunek, jak widać było na zdjęciach przed chwilą, jeszcze jest nieczynny, bo jest to tabliczka, że tak powiem, kolejowy zakaz ruchu, czy zakaz wjazdu. Natomiast ciekawostka, na mapach Google'a aktualnych na dzisiaj, czyli na 17 lipca 2021 roku, układ torów na tej stacji jest inny niż jest w rzeczywistości już w tej chwili. To znaczy ta linia kolejowa z Jedliny Zdroju spotyka się z tą linią kolejową z Dzierżoniowa na tej stacji, ale na zasadzie, że tory biegną długi czas obok siebie i dopiero gdzieś tam duży kawałek za stacją się łączą. Natomiast i tak jest na mapach. Natomiast jak widzieliście w rzeczywistości, w tej chwili już ta jedna linia z drugą spotyka się tuż przed budynkiem stacyjnym. I drugi przykład to jest Świdnica Przedmieście. I tutaj podobnie. Budynek stacyjny jest w dosyć kiepskim stanie. Nawet nie wiem, czy on jest w tej chwili używany jako stacyjny. Czy tam po prostu ktoś nie mieszka, a z drugiej strony może jakaś hurtownia czy coś takiego. Natomiast jak się przejdzie na drugą stronę, czyli spojrzy nań od strony torów, no to widać i nowe tory, i nowy budowany peron, być może z jakąś docelowo wiatą. A, dodam jeszcze, że ta stacja jest na linii kolejowej ze Świdnicy do, że tak powiem, południowych rewirów Wrocławia. Czyli to jest zupełnie inna linia niż ta, która z Wałbrzycha prowadzi do Wrocławia północną stroną. Ta sobie gdzieś tam jedzie na południe od trasy drogowej Wałbrzych-Wrocław i z tego, co zauważyłem na mapie, to nie dojeżdża do stacji Wrocław Główny, tylko gdzieś tam do tych południowych stacji, południowo-wschodnich nawet stacji Wrocławia. Ops, teraz widzę, że jednak prowadzi do stacji Wrocław Główny, tyle że od południa.